No nie ma w opcjach ustawień jakichś takich ten.
Wycentrować, wycentrować obraz nawet, nie? Bo ja widzę w menu, że po prawej stronie w rogu mam jakby kawałek menu, w sensie ten jasny, jasny niebieski, nie wiem, czy też to masz teraz w rogu po prawej.
Aha. No, no. Nie, nie mam żadnego... Nie. W sensie ten deploy mam i tam już nic ten.
Ja mam po prawej w rogu, nie, u góry.
A co mam?
Jest taki mały.
Nie, no mam tam jakąś mapkę tylko.
Mały niebieski pasek.
Nie, tam nic niebieskiego w prawym górnym rogu nie mam.
No, a ja mam niebieski pasek.
A to nie wiem.
Ale tylko tam, gdzie jest ta mapa i na tym czarnym tle. Taki minimalny pasek mam pionowy.
No, no.
Jakby mi menu uciekało. No, wszystko zajęte.
Szlag by to! Samobójca, no. No złap to. No złap to!
Oh shit.
Szlag. Ale zrobiłem źle, mogłem wyciągnąć rakietnicę, mu przyłożyć.
Nie no, ścina. Ja nie wiem, czy mi ta grę ścina. Matko boska.
<laughs> Mnie, mnie to z jednej strony bawi i dziwi, nie? No kurde, co jest grane, że ja tak nie mam, a ty masz.
Tak. No.
Ja tego nie rozumieć.
No też nie.
Ty odwróciłem się u ciebie, na, jak leciałeś na spadochronie, nie? Mówię, kurde.
Na dachu.
Dobrze, że...
No zabiłem go ze spadochronu.
<laughs>
Okej.
Ła, dostaję w plecy.
O dobra.
Idę za tobą, dostaję w plecy. Lecą do nas na plecy.
Przy... Kurde, to ty. Rzucam aptekę.
Ja kurde, mam jakiegoś drona, bo to... Aaa, co tu? <laughs> Jezus Maria.
Ale mam lagi, to nie da się tak grać, nie wiem, ja nie kupuję tego na premierę na pewno w tym stanie. Ewentualnie na kompa. Ale... U mnie na przykład na P S cztery jest niegrywalne.
No nie wiem. Tylko, że właśnie no dziwno, no...
Bardziej, że zobacz, że... Tylko, że ja mam dwa internety na dwóch, ja chujowo, więc...
Ła.
Nie wiem, czy konsola po prostu już ma swoje dni za sobą lepsze, czy...
Nie wiem, też właśnie.
Osa Gaming.
Fuck.
I zabrał mi go.
Jak?
No zabrał mi, bo kosę już wstawiałem. Na dole. Ja idę po piździka.
Poczekaj. <laughs> Jedziesz. Coś tu jest.
O.
E, to jest pelotka.
No i?
Przyjechałeś go czy nie?
Nie. No ja uciekam stamtąd. Jest koleś po lewej.
On w ogóle nie wsiadł w ten pojazd.
No i znowu ty.
Za bardzo bierzesz go z lewej strony. Ja widziałem, że go minąłeś tam.
Mam czarny ekran. Halo! Przełączyło mi się na Netflixa. Serio?
<laughs> I stary drzewa! <laughs>
What the fuck?
Ej, wyjeżdżasz za mapę.
Czekaj, bo mi się Netflix włączył.
Dobra.
Nie wiem czemu.
Śmigło leci za nami. O kurde, i to nie byle jakie. Jezu!
Calculated.
Do środka, tak jest.
Przed nami. Przed nami.
Widzę, widzę, strzela.
Zabije mnie.
Dostał.
Jeszcze jeden, po drabinie wchodzi.
<laughs> Gdzie?
Jeszcze jeden w środku.
Co to za radio się włączyło?
Tu, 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 tu.
<laughs>
Ty tam jakaś tam jest, przed nami, przed nami. Schody. Co tam jest? Wyjście.
To jest wieżyczka.
Jeszcze jeden tam koleś był.
<laughs> Nie wjedziemy tam.
Rzucam mu granat. Piksele mi się wyświetlają. Jak rzucam granat, to ten dym jest pikselowaty.
No to coś jest jawnie nie tak. Ale to, to kurde trochę by wychodziło jakby, nie wiem. Musiałbyś sprawdzić w innej grze, ale typu, nie wiem, Battlefield cztery, pięć czy coś, czy wszystko jest w porządku. Czy na przykład grafika w konsoli nie siada.
Może być.
<laughs> Jezu, ale kurde, nuta.
Yo, yo. Ty, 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 ty.
Ej, ale ty, ty ją włączyłeś, czy jak?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem. Ej, znowu mnie wyrzuciło.
No i znowu to samo.
To jest jakiś dead zone. Ej, mamy plecy, więc szybko do samochodu.
<laughs> To co?
Stary dzida.
Oni się na nas odrodzili.
<laughs> Jazda.
O jest muzyczka! Ty, ty, ty. Yo. Dobra. Dawać, jedziemy, ziomy. To mi się chyba nie spodobała muzyka.
Jeszcze powinny być amortyzatory takie, wiesz, <laughs> te pneumatyczne jak w San Andreas. Śmigło u góry, nie strzelam do niego, może się nie...
O, przed nami, przed nami. Za nami teraz.
Leży.
Wjechałem po schodach.
<laughs> No właśnie się zdziwiłem.
Lewej.
Schody na ogół nie służą do tego.
Ja też. Nasi go nie mogą zabić. Ty.
What?
Ale nie, bo tamten działka nie ma, nie? Bo to jest jakaś fura.
Nie no. To żeby cię nie kusiło.
Jebło.
<laughs>
Jest przede mną. A już go zabili, o kurde.
O Jezus, co to było? Chyba śmigło. No jasne.
Znowu jakaś niewidzialna tekstura.
Śmigło do nas nawala.
Wow.
Wow, co to było?
Trzymaj się, Paweł.
<laughs> Trzymam się. No, trzymajmy się ramy, to się nie ten tego, nie?
Pit stop. Dobra, naprawione.
Ej, co my się bawimy samochodzikami, czy jak? Dobra, naprawiony?
Działek po prawej.
Masz go. <laughs> Jest.
Dwóch po lewej. Kurde.
Ej, chyba dostał.
Ale miał farta.
<laughs> Ej, dostał! I go potrąciłeś.
No ten też dostał, ale... A nie, nie dostał.
Dobra, dostał ode mnie.
No ja padłem.
E, czekaj, to zaraz.
Nie wiem, czy mnie podniesiesz.
No.
To trzeba stąd zjeżdżać zaraz.
Dajesz.
Yo, yo.
Czekaj. Ten śmigło? Nie, nie da rady. Wciśniesz się tu?
A jak?
Wow.
<laughs> Jak tam przejście.
Ja momentami to nie ogarniam, nie? Czy my tu przelecimy, czy, wy, czy wyżyjemy? Ale jestem do końca.
Tam jest, zobacz, na dachu, na czerwonym. Tutaj, po lewej.
Widzę, fuck. Jezu, coś tu wybuchło.
O proszę. Jo, bo coś mamy na plecach. Przed nami dużo. Milion, milion. Pum. Iha.
Zła, złapał okazję.
Może jakaś dyma tu jest. Po lewej.
Wow, what the fuck was that?
Wow.
Zjeżdżaj stąd szybko.
Nie wiem.
Dobra, naprawiamy się. Kryzys minął.
Nie wiem, jak ja dalej gram w tą grę. Fajnie mi się jeździ, pomimo tego, że mam skoki, nie?
Daj spokój, Battlefield Need for Speed, nie?
Tak. Ła.
O kurde.
A nasi się tylko odradzają tutaj. I wysiadają.
Ej, stary, w środku było czterech, nie?
To jest... No. O, siema. Mam cię. Mobilne centrum dowodzenia.
Jezu.
W dachu znowu. O, w krzakach był.
Wow.
Ty, dostał.
<laughs> Ja
Jednego skosiłem z tym drzewem.
ja w ogóle nic nie zabijam.
Oh shit.
Wow.
Ej, bo ten nas kurde z rakiety przywalił.
Chodu, chodu, chodu. Wow.
Fuck.
Czołg.
Już myślałem, myślałem, że zdążę tam wjechać.
Ale czołg się zjawił, kurde, tak na, na elo.
No, dobry pocisk poszedł.
No. Wow. Mam samochód jak coś.
Widzę.
Dobra, <laughs> przeskakuj.
Mobilne centrum dowodzenia już do was jedzie, chłopaki.
Dokładnie.
Trzymajcie się! Nadjeżdżamy!
Tam chyba ten czołg sadzi dalej, nie?
<laughs> Możliwe, no.
Po prawej jest samochód.
To bierz się za niego. Wyskoczyli.
Hmm?
Leży.
Obojętny, nie? O kurde, ty!
O Jezu! Jedź. Dobra.
Fuck. Oni, oni wszyscy już biorą... Oni wszyscy biorą R P G. Wszyscy.
<laughs> Mają nas dosyć.
Już się wkurwili.
<laughs>
Dobra, to dla odmiany biorę samochodzik.
No, mówię, kurde, będzie jakaś odmiana. <laughs>
Hmm? Czemu? Już postawiłaś tylko na tym.
Jazda, jazda.
Kurde, wszystko wybucha, tu już się palimy.
Pogoda się zmienia.
No, gum-, gumiaki musisz ubrać.
Gumniaki. <laughs>
Po prawej jest jeden. Dobry?
O Jezu. Masz go?
Ej, no bez takich. Nie.
Znowu Helka, no nie. Ej, oni są niegościnni.
Dobra, zdążymy. O kurde, tu jest jeszcze jeden za nami. To, bo musimy jakby wychillować trochę.
No. Puść dym czy coś?
Nie mam.
Nie? A powinieneś mieć.
Wcześniej, nie, już wcześniej, już wcześniej puściłem.
Aha. Do środka chcesz jechać?
Tam jest jeden koleś. Jedziemy jakoś ten. No ile to się będzie naprawiać?
Nie wiem. Oberwaliśmy mocno.
Ała, jeden H P. jeden H P.
Dajmy radę.
Fuck. Koleś jest.
Fuck, ta Helka nie odpuściła.
Kurwa. No i się nas wkurwili.
<laughs> No z lekka.
Przypał jest, musimy iść postrze-. Oni mają wszystkie punkty. My tak ładnie tu kurde plecy robimy, nie?
Dobra, bierzemy się. No.
Ja, bo chciałbym się na ziomku odrodzić tam i nie mogę.
Ja też.
O.
Kurde, ta Helka nie. Ty czaisz, że jak jesteś w tym gazie, to cię zamraża?
Jo?
No tak mi się wydaje. Taki jest specyficzny dookoła tam.
Nie. Ostatnia rozgrywka i już nie mam siły chyba, bo...
Dobra, spoko.
Ciężko jest. Nie wiem, czy może mój internet, no ale to jest aż dziwne.
Stary, nie uwierzysz, co znalazłem.
Co znalazłeś?
<laughs> Samochód.
O kurde.
<laughs> Leżał taki... Za tobą koleś!
trzydzieści cztery H P.
Leży. Czekaj chwilę.
Nice.
No kurde, wsiadł mi duch. To... Uj, posrany. Nie taki był plan. Eee, odrodzisz się u mnie, czy nie? Wow!
Holy shit.
O shit! Dostałem. Eee, koleś idzie do was z rakietnicą. Od wieży A jeden A dwa.
Tu wszyscy idą. Widzę. Z drugiej mańki idą, z prawej.
Fuck! No jaj, jaj. Dostałem, kurde, leżę. Macie tam trzech typa.
Może ja mam piksele tu w tej grze. To jest w ogóle masakra.
No, domyślam się.
Czołg se zrzucił.
Szlak. Kurde, kliknąłem do bani i teraz od razu wracam z... W sensie idę od bazy, nie?
Kurde, dwóch zabiłem. To sobie pojazd rzuciłem i co z nim? A, plecy mi zrobił.
<laughs> Jezus Maria, dronem to się latać u mnie nie da, nie?
Sector Alpha has been secured.
Ja pieprzę, ile typa idzie na C dwa, nie?
O.
Ty, start rakiety akurat. <laughs> A ja jestem tu pod nią. Nice.
Aj.
Szlak.
No cóż.
Czołg.
Widziałem.
Oberwał raz. Kurde, strasznie grzeje do tyłu. Ale dostał. Ładnie. No wybuchy są fajnie zrobione całkiem. Wow, dostał! <laughs>
Boże, no. Aj, plecy mi zrobił.
Dobra.
Kurde. A zabiłem jeszcze kolesia na koniec.
Poszło. czternaście osiemnaście.
jedenaście dwadzieścia osiem bodajże. No szału nie ma, ale ogólnie not so bad.
Ogólnie fajnie się gra, ale
No, fajnie się gra ogólnie, bo naprawdę grałem już w gry, które były ciężkie i tak dalej, jakoś tam, nie wiem. W becie potrafiło być dużo błędów.
ciężko mi porównać do tego, jakbym nie miał lagów, ale... Ale pewnie by było lepiej.
No to byłoby o sto procent lepiej, nie? No tak to jest ciężko przez to.
Hmm?